Gardenia Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jak zawsze Zimny Ogrodnik nie będzie głównym wejściem, tylko gdzieś z boku, ale nie żałuję. Trafiłem na jako pierwsze stoisko firmy Kronen, która oferuje podłoża wszelkiego rodzaju. A trafiłem tutaj to, bo chciałem zobaczyć oto ten nowy, reklamowany ekokompost nowej generacji. Voila, voila, jest co podźwigać. Ziemia podłoże, ekokompost. Kronen nam oferuje piękną ziemię podłoże, która ma nam oferować dobre warunki do kwiatów. Jak będzie, stworzymy. W każdym razie podczas reklamują się tym, że podczas kompostowania ten C O dwa, który powstaje, nie uwalnia się do atmosfery. To bardzo ciekawa rzecz. Natomiast jest to podłoże beztorfowe, czyli dbamy o torfowiska, nie niszczymy, bo jest ich mało. Opakowanie z ziemi nadaje się idealnie do recyklingu i sto procent naturalne składniki. Kronen, biorę to. Dzięki miłemu przedstawicielowi Kronenu. Mają oczywiście, jak powstaje ekokompost. Możemy zobaczyć sobie strukturę. W takiego to słoiczkach jest. Hu, ha, halo! Jak to się otwiera? O rany mocno. Panie, ale żeś pan to mocno za... A! Yy, nikt nie widział. O. Ekokompost nowej generacji Kronena. Żyzne, przepuszczalne podłoże. Widzicie? W którym jest właśnie zero torfu, bo jest to podłoże beztorfowe. Ja ogólnie zachęcam Was, ogrodnicy, żebyście kompostowali. Nie marnujcie dobra z ogrodu. Wiadomo, nie kompostujemy liści chorych, jakichś takich, wiadomo, zgnitych czy tam wszystko, no to nie kompostujemy. Ale kompostujcie, nie pozbawiajcie się naturalnego zasobu, bo gleba tworzy się długo. Dlatego takie podłoża, które pomagają odzyskiwać, jak ja to mówię, masę zieloną, są naprawdę korzystne. Teraz mówimy o tym ociepleniu, nieważne czy to prawda, czy nie, wszystko jak powstaje, ale po co dodatkowo generować nowe odpady zielone, skoro możemy reduktować. Zobaczcie, według Kronena Ekokompost żyzny, zgadzam się, ma humus, struktura, o, gruzełkowata, przesypuje się, widać, że to się Wam nie będzie zbijało w doniczce, więc jak najbardziej jestem za... A, bez nieprzyjemnego zapachu, testujemy, patrz.
No nie ma.
Ty, no nie, nie czuć. Operator, operatorze, no zapachu Wam nie przekażę. Taki delikatny, wiadomo, bo jak to delikatny jak mok, trochę wilgoć, ale nie, nie, nie wonieje, nie wonieje. Czyli Kronen, mamy to. Teraz zepsułem, nikt, czekajcie chwilę, no. Cholera. O, no już okej, już okej. Wracamy do żywych, idziemy dalej na targi. A przy okazji Kronen, operatorzy, ten oto piękne spatifilium, a storczyk też wymaga przesady. Serdeczne dzięki. Ale to nie był posponsorowany, bo w żadnym wypadku. W każdym razie Kronen, jak zawsze, miło było Was zobaczyć.
No to daleko nie uszedłem i zobaczyłem bardzo ciekawy produkt. Urzekła mnie oczywiście nie tyle ta imitacja glicyni, co owa pergola. Pergola wykonana solidnie z tego co widzę, malowana tutaj panowie proszkowo i pergola z dwiema ławkami. Testowane obciążenie ma być dwieście kilo. Ja jestem chudy, zimny ogrodnik, poniżej stówy, ale myślę, jak widzicie, nie warto bać się usiąść. Lekka, łatwa do złożenia, modułowa i cena z tego co słyszałem jest naprawdę przystępna. Polecam tym, którzy nie chcą budować konstrukcji drewnianych, a chcą mieć coś lekkiego, przewiewnego, a w razie czego można po sezonie zebrać. Dlatego w katalogu firmy Elgarden widziałem także tego ogrody do ozdobu miejskiego. Ogrodniku miejski z Częstochowy, jak będziesz chciał, to ci podrzucę wzorce, bo nie ukrywam, że trochę w tej kwestii jesteś yy, zacofany. Natomiast sam produkt być może i nabędę do własnej domowej, ogrodowej kolekcji. Ogólnie ogrodnik, zimny ogrodnik mówi na ten produkt. Lubię to. Kiedy? Stanowisko sto trzynaście Gardenia. Zobaczcie, kogo spotkałem. Lamela i uro-, urocze do, do, doniczki, które my nazywamy pieszczotliwie z operatorem zeberka. Jak to się nazywaliśmy? Nie, nie zebra? Nie wiem, dla mnie to jest zebra, tylko że nie w paski, ale te. Ale oprócz wzorów takich ład są geometryczne, wycinane. Więc tak i a to już osłonki paskowane. Naprawdę produkty, które się używamy czwarty rok. Odbarwień zero. Ja polecam te. To są tak naprawdę donica z wkładką ozdobną. Jest miejsce wiercenie. Jeśli chcecie takie niestandardowe donice, a chcecie plastikowe, bo boicie się, że mogą popękać albo coś w stylu lamela, warto. Ukochanego operatora zainteresowała ta duża donica stojąca. Podejrzewam, że wewnętrzno-zewnętrzna. I patrzę, w środku jest sznurek. No, sznurek do czego sznurek, nie? A sznurek to są po prostu uszy, które tu się przekłada i donice. No fajne, fajne, lamela. Jest także taka donica, o kurde, tu jest to dźwignąć. Tarasowa. Też oczywiście ma wkładkę. Ta wkładka, o, zakryję. Ta wkładka ma za, dwa zadanie, bo normalnie w tych donicach wiercicie otwory na wodę. Woda po podlaniu sobie przesiąka i zarazem co robi? Stabilizuje donicę. Więc kiedyś słyszałem dziwny zarzut, że ta donica nie ma odpływu. No nie musi mieć. To jest tak potężny zapas na wodę, że po pewnym czasie po prostu można wylać bokiem, czy nawet przez cały sezon to może się stać, bo wlana woda, która się przedostanie, będzie... No w końcu to donica może być zewnętrzna. No, o, jest też taki Kurczę, blade, no. Lamela, nie obrazicie się. Chyba trochę tutaj coś spsułem, a nie. Jak byś to nazwała? Amfora? Nie wiem, taki ciekawy, zielonkawy kolorek. O. A! Donicę z tej serii też już mamy, tylko w innym kształcie, nie? Sprawdza się jako donica na nasze ukochane pnącze, czyli Monstera variegata. Dobrze, trzeba iść dalej, bo nie przejdę, bo inaczej nie zwiedzę targów. Dobrze.
Co to macie do nagrania? Dzień dobry T V N będziemy, czy jak?
Yy, nie, dzień dobry T V N to nie, zdecydowanie nie, to nie ta opcja polityczna, yy, ale... <laughs> Dobra, yy, traf...
Pytanie na śniadanie.
Nie, nie, ta prywatna inicjatywa i mój kanał YouTube Zimny Ogrodnik, więc trafiliśmy na stoisko firmy Toraf, w którym głównie znamy, no wiadomo, z kiełków. I tutaj przemiła pani, pani Marta Kacy poleciła mi trzy nowości, że tak powiem, właściwie, no trzy nowości nie. Ale zacznijmy od tego. Ten oto pomidor i w sumie jest to pomidor włoski, ale z, też nie z tego sprawy. Jaka jest jego zaleta? Ja uprawa wielk nie, no rzeczywiście, jego można wygodnie pokroić. Takie proste, a dopiero zostało mi to uświadomione. Dotychczas to jak się kroi ten pomidor, to człowiek palce ucina przy, przepraszam, no dobra, powiem to są dupce. A tu na paski. Gratuluję, to jest bardzo dobry pomysł, uważam, żeby się tym reklamować. Pomidor wczesny oczywiście idzie do testów. Dodatkowo, mimoza. No, roślin, które się ruszają, jest niewiele, ale rośliny reagują. Jako akustyk to od razu powiem na dźwięk i, i to jest prawda udowodnione, że rosną, jak pod spokojną muzyką rosną lepiej. To, że się do nich mówi, to są oczywiście efekt psychologiczny, ale ta roślina oczywiście reaguje na ruch. Tak samo jak reaguje oczywiście jak yy, muchołapka. Ale mimoza ma tą zaletę, że możecie ją tulić, dotykać i nie, że trzy razy się otworzy i zniszczy się. Mimoza z Torafa do wysiania. I tu dostałem jeszcze bawełnę. Co prawda, jak chcecie coś pohodować z zewnątrz, no wiadomo, coś egzotycznego, to może być bawełna. Koszulki nie wyhodujecie, chociaż ile pani mówi, że ile sezonów trzeba na rękawiczkę?
Na rękawiczkę dziesięć lat.
No, no to kupcie dziesięć opakowań, będzie na koszulkę za dziesięć lat, ale to nie o to chodzi, bo potem, żeby nie jak dzieci zapytają teraz skąd się bierze mleko, mówi się, że z kartonika, nie od krowy, to jak będzie skąd koszulka, to przynajmniej powiecie, że z takiego oto kwiatka, to jest pierwsza droga do ulubionego t-shirta. Natomiast nie wierzyłem, ale uwierzyłem, to jest zdjęcie łąki przed fabryką Torafa, także szanuję, bo przynajmniej idziecie drogą właściwą, a nie betonujemy tereny, jak potem woda nie będzie spływać. Siejcie łąki z Torafa. A ja ogólnie dziękuję za miłą rozmowę stoisku i uciekam, bo chyba zostanę jednak zagadany.
Znajdujemy się na stoisku firmy Tin Garden, bo powiem Wam szczerze, trafiłem tu troszkę, idąc po drodze przypadkiem do Cellfastu, zaciekawiły mnie, mówię, o jakie fajne tyczki plastikowe udające bambusy. A okazało się, że nie, to nie jest tyczka plastikowa udająca bambus, to jest naturalny bambus, oczywiście zepsułem, <laughs> który jest zabezpieczony powłoką przed gniciem, czyli kupujecie tyczkę bambusową, która jest, macie przez lata w ogrodzie. No, proste, a genialne. Oczywiście dostępna firma ma tak zwane donice stojące kompozytem, gdzie jest, jak to jest trzech niepotrzebnych rzeczy powstają potrzebne. Kiedy są to, to tak naprawdę odpadki kam-, trochę kamienia, trociny plus odpadki tworzywa z recyklingu, mogą dać oto taką donicę. Takie donice zyskują na popularności powstające i dobrze, że firma Tin Garden dołączyła do trendu, bo jest to pozytywny. Dodatkowo, o, a co tam, taki sobie detalik, a to na, mamy na świece, różne kształty. No i oczywiście pełne wyposażenie od tyczek ogrodowych, koszyków, czy też modnych, tak jak operator mamy, będzie na przodzie były widoczne, makramowe kwietniki. To też jest firma Tin Garden. O, ciekawe. Operatorze, co sądzisz o tym? No, naprawdę fajna donica z efektem takim trzy D. To jest lekkie, lekkie i trwałe. Więc podejrzewam, że z mrozoodpornością nie wiem, ale na pewno do domu jak spadnie, to się nie potłucze, tak jak ceramika, a wygląda jak ceramika, a jest kompozytem. Dzięki za odwiedziny, idziemy dalej. Auta.
Trzeba uważać, uważać na stopy, nie? Przy skakaniu.
Nagrywasz? No dobra, no, wygraliście, no. No dobra, jestem na Gardenii, to nie mogłem trafić na inne stoisko niż firmy Cellfast. No bo to jest ich złoty medal, ale jest to narzędzie modułowo-pomysłowe, gdyż zamiast, zamiast takich grabi nałożycie sobie. O, pan poda takie. Dziękujemy. A mogą być takie. I co? Nie złamią się. Brawo. Jeżeli ktoś nie wierzył do tej pory, że narzędzia plastikowe mogą być twarde, wieloletnie, ale przez to są ekologiczne, bo nie ma, że po roku nam się krusze rozsypuje, no to Cellfast. A teraz dalej. Teraz tu zrobimy górę narzędzi. Ja. O. Wzór, trzonek, dotknij, zobacz, to są ten, no, to jest, to jest fajna rzecz, naprawdę. Produkt polski. I to mi się podoba. Nie ma się czym chwycić, można iść spokojnie w Europę, w świat, bo to, to jest produkt bez lipy. I no zobacz, a przy okazji trochę. O, tak.
Wow. Yy, ja nie zamiatałem, bo jeszcze coś będziesz mi kazała robić w domu. Także ja nie zamiatałem, to była tylko demonstracja produktu. Trzonek wymienny do narzędzi, także naprawdę linia Cellfast, Ideal Pro to akurat są narzędzia. Kupujcie polskie, bo warto.
A nie.
Nagrywanie. Jest jak najbardziej kwitnące horyzonty. Jesteśmy na dziale, gdzie głównie są kwiaty, stoiska, no zobaczcie, Euro Tree Green for Life, katalog florysty i florysta, czyli czasopismo, o szkło, o kurczę, potrącam co chwilę. Szkółka Niedźwiedź, Plant Market, czyli stali bywalcy. No, szkoła Niedźwiedź, ty co pamiętasz? Oni mieli na początku kiedyś mieli takie duże drzewa są.
No, no, no.
No, tutaj mają trochę mniejsze, naturalne bonsai. Mamy Jan Mar, czyli maszyny ogrodowe. O, wyjściowe gumiaczki do ogrodu, a czemu nie? To takie... Aha, ja myślałem, że one są takie udające, a to tak woda robi na zdjęciu. No to dobra, dobra. Ciągnik. Można by pojeździć ciągnikiem. O, jest i kubo... O. Jest robota, jest kubota, widać, że śnieg pada na zewnątrz. Big!
Ale podnosisz coraz wyżej.
Gardening Tools, no dobrze, no bo kółka by się przydały. Zobacz, jaka zmiatarka, kurwa. Balkonu tym nie będziemy sprzątać. Greenmech i Seki to są maszyny za konkretne też pieniądze. Nowość, nowość. Trafiliśmy akurat na maszyny. O, wielodonice. Dobra, Fritz. Green Mech, rozdrabniarki, tak, o kurde, takie to przemysłowe jak do lasu.
Gramy.
No. No taka rozdrabniara to jakie tu bale mieli, tak? Koniec zmarnowania żywności, ciekawe. Zobacz, Kasia. Działka na dziki chroni przed kunami, <laughs> na krety. Fajne. Tutaj maszyna. Ciekawe, czy to tablica Iseki. Loratin. No to już uciekli niektórzy. No czekaj. Jesteśmy w hali numer pięć, tak? A gdzie jest hala numer sześć?
Tak. No cóż, widać, że krążymy w tym samym czasie. Floratin, Zope, pięć A. No to chodźmy na halę pięć A. O, narzędzia Techmetu, Technafy, Siarkopol. O.
Wow, zobacz tutaj.
Nowodworski Lighting, czyli firma z rodzimego miasta. Zobacz, zobacz, zobacz Kaśka tą. Widziałaś, widziałaś gwiazdkę?
O, no, fajne.
Fajne, fajne. No, czyli fi...
Świecąca donica, to mi się podoba.
Tak, no to jest fajne rzeczywiście. Proszę, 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 spokojnie, spokojnie. No to jest czyli tak, firma z Częstochowy, myśmy ich tu dogonili. Zaprezentuję oto świecącą donicę. Fajna rzecz do galerii moim zdaniem. Czy tak jak wiesz, albo jak masz podświetlenie w domu. Na przykład nie schody, tylko jako, albo na wyjeździe jako, tak, o!
Na schodach czemu?
Schody, no, na wyjeździe jak najbardziej. To jest pomysł yy, dobry, nie? To jest fajny pomysł. Idę popukać, czy to jest poli, pewnie polietylen. Ta, kamienie. Wsadzasz w to jakiegoś na przykład yy, też iglaczka i masz rzeczywiście donicę zewnętrzną podświetlającą podjazd. Ho, choinkę, czemu nie? No, także widać, że... O, i masz te kamienie jak do ogrodu świecące. Widzicie? To może udawać duże głazy, nie? Więc też, też jest jak najbardziej pomysł. No widzę, że nowodworski, no bo kule, no to kule, no to już widzimy, że są tradycyjnie. To jest tradycyjny pomysł, ale takie kształty typu kamień, no to rzekłbym, że to pomysł celoroczny. O, no, no to masz jaką. Idziemy dalej. Ozdobę, tak.
Nowa minera ze słonka. No dobra. Piki. Pawilon szósty. Wejdziemy na pawilon szósty.
Co? Ładnie, zobacz, nie?
No, ładnie.
Pomysłowe.
Siadaj tam.
Idę się pobujać. O, o! Konkret! Inny system mocowania. O kur! Ja poproszę teraz tak, jeszcze cyg... no może cygaro nie, ale szklaneczka, strzelba i szeryf na Dzikim Zachodzie jestem. A może być tradycyjnie coś mocniejszego. No powiem Ci szczerze, bardzo szczerze, solidnie to wygląda, fajny profil. Oczywiście, to, tak jak tutaj producent postawił Sobex, warto wzbogacić to jakieś poduszki, żeby nas nie gniotło, ale tak to fajny pomysł. No moim zdaniem pomalować to i na lata, no bo widać, że to jest tylko zabezpieczone wstępnie, ale nadać, nadać kolor i pasuje do ogrodu. I tak naprawdę Da się położyć. Eee, to powiem wam szczerze, że ja już mam jedną od Sobex, już mam jedną taką huśtawkę, ale kto nie ma? Tu się można drzemnąć normalnie i przespać, ale dobra, nie? Idę, bo mnie wygonią. Fajnie. Mamy na szeroki kąt, niech się dużo filmuje. O, trawy, o, kamień do ogrodu. A, czyli jak to mówią, ładne miejsce. Jak najbardziej. Modelo, modelowy ogródek taki rzekłbym, ozdobny.
No. O, karmniczek. Po tej stronie.
Tak jest. Jak jest gardenia, to nieodłącznym moim zdaniem są pszczelarze i pszczoły. Bez pszczół nie byłoby wielu pożytecznych owoców czy roślin. I powiem wam szczerze, trafiłem się na to stoisko i tu są naprawdę mają nietypowe miody, bo jak spotkacie tam gryczany, lipowy, to spoko. Ale tu mają miody na przykład o smaku. Wiśnia, czereśnia. Po prostu, wiecie? Wiśnia, czereśnia. No takich miodów to jeszcze nie spotkałem. A moim faworytem, moim zdaniem jest, mm, uwaga, przepraszam, wyjdę sobie tak po prostu z kadru. Borówka akacja. Super, naprawdę super smak i ciekawe połączenie. No, moim zdaniem z tych sup, takich nietypowych miodów wygrywa. Jest chabrowy, jest mniszkowy, malina akacja. Jedzcie miody, słodźcie miodem. Wiadomo, nie, nie przesadzamy, ale to, bo to zdrowe. Także, no ładne te grządki, ładne. No co już w sumie weszło do ogrodnictwa na stałe, to grządki betonowe udające drewno. Na lata podniesione. Ładne. Firma Batman, nieznana mi jeszcze, ale fajna rzecz. O, tutaj ciemne drewno i rozsada, widzę, mięty. Taka trwała rzecz na lata. Ktoś co jak chce, ozdoba dwa w jednym.
Ma, ma ze sobą mikrofon, także
Beton konopny, tak, beton z włókienami kopnistymi. Pytałem, czy będą. Pytałem tych z Poznania. Zobaczymy, czy to są oni. Zaraz się wszystko wyjaśni. O ja, patrz, jaka fajna jakaś ekspozycja. No właściwie to mogłoby na stałe tu zostać. Bardzo ładne. O, warzywniak, tak, znamy warzywniaka.
No, bardzo ładna, bardzo ładna. Drogie dzieci, nie bawcie się ogniem. Nie, to, to nie jest płomień. To jest stan chyba w dyfuzji woda.
No to zobacz.
Ale sprawia wrażenie płomienia.
Zimny ogień.
No zimny ogień, tak, no. No jest... Ja.
Dałeś się nabrać.
No dałem się nabrać, no to, to wygląda jak płomień, a płomieniem nie jest, no przecież. To jest fajne, to jest fajne. No, dobrze, dobrze. Taką saunę to ja rozumiem. Zobacz, Kasia. Jakoś tu przemkniemy. Damy radę, damy radę. Zobacz, jaka sauna. Podświetlona. Oła. Trudno, wpakuje się do niej. Chyba nikt się nie, chyba nikt się nie obrazi. I tak się nagrywa samo, także nie przejmuj się tym.
Nie tylko tak tam trzeba.
No, nie tylko ja. Ona jest na wylot, czy? Ka ja cię kręcę. No, no taką to rozumiem. To ja się pakuję, nikt się chyba nie obrazi. O ja, żeby nie zadeptać. O. Fajna. Kaśka, no, no powiem ci szczerze, no na taką to mógłbym, taka to spoko, nie? Jest gdzie usiąść, jest gdzie <clears throat> napić się czegoś nie, nieprocentowego. Jest, o, jest ten piec, co?
Na pewno nie
Kole bym się napił, no. Targi są, wiadomo. Ty, ale fajna rzecz, no. I w sumie tu można by wstawić sobie lustro weneckie. Tą folię. No bo tak to, widzicie, zobacz sobie, fajne. Podoba mi się, bardzo ładny produkt. Chodzisz? Czemu?
Nie mamy krów, ale po prostu jaskółek jest coraz mniej na wsiach, bo nie mają po prostu co tam robić, nie mają pokarmu. Jeżeli chodzi o ptaki, znowu przez te trzydzieści lat straciliśmy w Polsce około pięćdziesiąt procent ptaków. I to jest też bardzo ważna informacja, bo jeżeli nie mamy tego obornika, nie ma tych dzikich zwierząt, które przychodzą, latają na nasze tereny, zasiłują się na krzewach, użyźniają te, grze,
Może założymy jakieś, żeby nietoperze się wprowadził do nas.
Nie, to gdzieś mieszka u nas w piwnicy przecież.
te krzewy, czasami bardzo specyficznymi mikroorganizmami, które są związane tylko i
Nocuje na, na, na zimę zawsze są tam, tam w
Tak?
wyłącznie z tymi określonymi gatunkami.
dolnej. To, to ostatnio musisz zapytać, one tam są.
Naprawdę wiszą do góry nogami?
No więc ta ziemia będzie nam po prostu niestety
Cho- no, tylko one tam się chowają w końcu
I się
niekorzystna.
piwnicy, tam w końcu,
chowają w skrzydła?
Warto zwrócić uwagę też na jeszcze jeden aspekt, że
żeby ich nie budzić. Zapytaj mamy.